Siemanko YouTube, witam was w kolejnym vlogu treningowym. Nie mam pojęcia, jaki mamy dzisiaj dzień miesiąca, w każdym razie jest sobota, bodajże dwudziesty piąty, właśnie mi się przypomniało. Tak, jest dwudziesty piąty dzień e, października. Dawno nie, mnie nie było na YouTubie, nie było mnie na kanale, ym, no, YouTube nie istniał, tak? No, coś się zdarzyło w moim życiu, co mi to uniemożliwiło, chcecie się dowiedzieć więcej? Zapraszam do kliknięcia tutaj, jest to pierwszy odcinek podsumowania tygodnia, który w życiu opublikowałem. E, Kiedyś się odgrażałem, że będę to robił, teraz to robię. W każdym razie dzisiaj mamy vlog treningowy, tak? Czyli powrót do treningu po blisko trzech tygodniach przerwy, tak? Jakoś tak wszystko składa się przeciwko mnie, bo najpierw było tak. E, e, najpierw była lekka kontuzja, powiedzmy przeciążenie kolana, które wykluczyło, wykluczyło mnie na około tydzień z treningu nóg, więc trenowałem tylko górno, górną część ciała, z czego jeden trening sobie odpuściłem, bo stwierdziłem, że eh, poczekam aż nogi będą ten, zresetuję cykl treningowy i wrócę do ostrego treningu. Potem był zabieg dentystyczny, po którym dentysta poprosił mnie, żebym przez cztery dni jeszcze nie trenował, z jakiegoś tam względu, nie wiem, no dobra, no trudno, nie, no osiem dni przerwy, no co się stanie, tak, no wrócę do treningu. A potem zatrułem się pokarmowo, tak, więc łącznie no to trwa ponad dwa tygodnie, e, jak po prostu e, nie trenuję, tak, czy, czy około dwa tygodnie, nie wiem dokładnie nawet ile. W każdym razie e, dzisiaj wracam do treningu i dzisiaj muszę zadbać o, o to, co jest powodem mojej kontuzji, tak? Czyli ja na przestrzeni ostatnich, powiedzmy, na przestrzeni, ups, nie auto, nie chcę automatycznej klimy, chcę tylko ciepło. E, na przestrzeni ostatnich, powiedzmy, no, miesięcy treningu, jak jeszcze pracowałem w fabryce formy i miałem mało czasu, no zaniedbałem się, tak? Mam mocno przykurczony mięsień czworogłowy uda, konkretnie mięsień prosty uda. Dość mocno przykurczone biodrowo-lędźwiowe. Mam lekką hiperkifozę i hiperlordozę. Tego wszystkiego nie miałem. To jest powodem tego, że po prostu zacząłem się sypać. Plus to, że no mam dwadzieścia pięć lat prawie, tak? No już nie, moje ciało się tak dobrze nie regeneruje. W związku z czym dzisiejszy trening będzie kompletnie inny niż to, co wy do tej pory widzieliście jako trening i być może nie uznacie tego, co dzisiaj zrobię za trening, tylko za zabawę. W każdym razie dzisiaj chcę zrobić sobie jakiś obwód funkcjonalny i bardzo mocno krótki, dwadzieścia minut maksymalnie, i skupić się po nim na rozciąganiu automasażu, żeby dość agresywnie zabrać się za naprawianie wszystkich moich problemów. I tak sobie myślę, że to będzie power clean do, to push press, pierwsze ćwiczenie, drugie to będzie wiosłowanie jednorącz Z zawieszeniem treningowym. W Red Oak mają akurat krążki gimnastyczne, ringi, więc tego użyję. Myślę o dynamicznych pompkach, być może jakaś wariacja przysiadu gdzieś, w między, na przykład power clean squat to push press, no, albo nie wiem, power clean to thruster, tak, cokolwiek takiego. E, jakąś taką kombinację zrobię i na sam koniec trzecie czy tam czwarte ćwiczenie, w zależności od tego, jak to rozłożę, e, będą jakieś coś na brzuch, tak, no nie wiem, jakieś brzuszki, może alachy, może coś, może jakieś ćwiczenie funkcjonalne. Nie mam jeszcze pomysłu do końca. E, w każdym razie rozgrzewkę planuję zrobić dość krótką, bo patrząc na zegarek nie zostało mi zbyt wiele czasu. A chcę zrobić dość długie rozciąganie po sprawie. I to by było tyle, jeśli chodzi o to, co będę dzisiaj robił. Zabieram Was na salę treningową do Red Oak i pokażę Wam, jak może wyglądać trening, gdy jest priorytet, by przywrócić zdrowie mojego ciała. Odkładam na bok sztangi, znaczy sztangę będę używał, tak, ale odkładam na bok marzenia o tym, żeby do końca roku coś konkretnego podnieść, mimo że przypuszczam, że gdybym się nie posypał, to zrobiłbym to bez problemu. No po prostu muszę o siebie zadbać w pierwszej kolejności i od nowego roku, mam nadzieję, będę mógł już na nowo ćwiczyć intensywnie, jak będę w takim stanie zdrowia fizycznego, jakim byłem w lipcu tego roku kalendarzowego. Dobra, wsiadam ten moment, idziemy do Red Oak.
Okej, na dzisiaj postanowiłem zrobić koniec końców e, Power Clean to Push Press. Jeśli chodzi o wykonanie techniczne Power Cleana i, i Push Pressa, no nie jestem crossfiterem, nie jestem dwuboistą olimpijskim, więc no, jeśli ktoś z Was jest w tym, w tym lepszy, chętnie przyjmę jakieś uwagi i rady w komentarzach. Jeśli, jeśli chcecie hejtować, no to zostaniecie po prostu zablokowani, bo hejtowanie niczemu nie służy, nie przyczynia się ani do rozwoju mojego, ani do rozwoju kanału. Więc tak, jeśli macie konstruktywne uwagi i krytykę co do techniki, zapraszam do komentowania, natomiast jeśli nie, no to, to, to nie zapraszam do komentowania. W każdym razie do rzeczy. Takie coś zrobiłem sobie, nie wiem ile razy, siedem, osiem, dziesięć, nie wiem. Potem zobaczycie, robię sobie charakterystyczny, charakterystyczny rodzaj pompki, bardzo prosty, po prostu przekładam tą piłkę, która widzicie tam leży raz pod lewą, raz pod prawą ręką i robię tylko dziesięć pompek. Oczywiście no, świadomie robię mało i małymi ciężarami dzisiaj, bo to jest pierwszy trening górnej części ciała po tej przerwie. No i na koniec będę dociągał się jednorącz z użyciem tego ringa, który tam z tyłu sobie wisi. To zaraz wszystko zobaczycie. No specjalnie nie mam co tutaj tłumaczyć. Jeśli chodzi natomiast o mięśnie brzucha i ćwiczenie mięśni brzucha, to postanowiłem sobie tamtego dnia odpuścić. Z tego względu, że no miałem mało czasu i chciałem się porozciągać. Jeśli chodzi o rozciąganie i, i e, pracę nad tym, co e, jest ze mną nie tak, tamtego dnia zrobiłem bardzo dużo, ale zrobił się tłok w pewnym momencie na, na sali i nie chciałem już z kamerą latać, nagrałem tylko dwa, e, dwa ćwiczenia z tych, które Wam po prostu pokażę. A w międzyczasie posłuchajcie sobie muzyki przez chwilę.
No to by było tyle, jeśli chodzi o część, która była taka treningowo-siłowa. Tutaj widzicie automasaż mięśni czworobocznych, czyli wchodzimy pod sztangę, uciskamy sobie ten mięsień, jeździmy tą sztangą, szukamy bolesnego punktu. To jest dokładnie to samo, co robi fizjoterapeuta w trakcie terapii punktów spustowych. E, niczym to się nie różni. No i ostatnie ćwiczenie, które Wam pokażę, e, no to zwykłe rozciąganie po prostu mięśnia czworogłowego przy ścianie, tak? E, jak widzicie, mam dość mocno ograniczony zakres ruchu. Oczywiście mogę wstać, ale, ale jest to lekko oszukana pozycja. No będę dążył do tego, żebym miał pełny zakres ruchu, no bo przez to mam problem z kolanami, bo mnie trochę bolą przez to, tak? Bo jest, no tyle. Dobra, <laughs> chciałem gadać więcej, ale się wideo kończy. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.